Kochane Strzelce, witam w czytaniu kwietniowym. E, mamy wiosnę, zobaczymy, co ta wiosna Wam do tego życia wniesie. E, pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne, nie z każdym będą rezonować, więc jeśli potrzebujecie już takich stricte e, czytań na Wasze życie, zapraszam serdecznie do kontaktu. Dziękuję, że jesteście, za lajki, za subskrypcje i komentarze. No i tak ogólnie, ogólnie jakieś możecie dostać pieniądze mm, związane z jakąś instytucją, może jakieś sądowe, e, może jakaś inna tutaj instytucja, o któr-, z którą walczyliście e, o coś, może jakaś toczyła się sprawa względem sądu jakiegoś, czy, czy właśnie mm, czegoś innego. I tu się pokazuje, że te wpływy gdzieś w tym miesiącu mogą się pojawić. Może to jest jakaś dotacja, może jakiś zwrot z instytucji, no może po prostu skarbówka Wam zwróci, też tak może być. No ale finansowo bardzo fajnie e, się pokazuje ten czas, dużo możliwości będziecie mieć do wykorzystania. W ogóle idzie do Waszego życia coś nowego. Zmiana jest e, ogólnie życia, więc no, jeśli gdzieś do tej pory nie było tak, jak powinno być, może tu się pokazać taka iskierka nadziei, że coś się zmieni, no i zobaczymy na lepsze, tak, ale e, uważajcie też, żebyście tak za długo, za bardzo nie roztrwonili tych pieniędzy, bo tu się może okazać, że co prawda zysk będzie i tak się zachłyśniecie tym zyskiem, że za chwilę będziecie mieć braki. Dużo zależy od tego, jak macie już przepracowane pewne rzeczy. Ci, którzy sobie jakby wcześniej już poukładali, wyciągnęli wnioski z tego życia, z tych waszych doznań, z tych waszych przeżyć, no to tutaj mamy taką fajną zmianę, idzie lepsze, tak? Odrobiliście swoje i teraz będziecie tu brali już pozytywy. No a ci, co nie do końca odrobili, a trzymają się gdzieś tam swoich jakichś utartych schematów, no to może się okazać, że wcale nie będzie lepiej, tylko będzie wręcz gorzej. Dlatego, że życie w pewnym momencie daje nam takiego kopa. No albo ty się w końcu obudzisz, albo będziesz tkwić właśnie w tym, więc gdzieś następuje pogorszenie. Wtedy często się pytacie, dlaczego tak jest, bo mam klątwę, bo coś. Nie, zazwyczaj to nie jest sprawa klątwy. Klątwy się gdzieś bardzo rzadko pojawiają, objawiają w naszym życiu. Raczej to jest wynik naszego błędnego myślenia, naszych błędnych postanowień. To może być różnie, no na przykład będzie się trzymać jakiegoś księciuncia, czy też księżniczki, gdzie już dawno powinniście to odpuścić, zamknąć, a wy uparcie przy tym siedzicie, no później nie dziwcie się, że to życie Wam niesie same problemy. Jak jesteście na przykład w związkach, które są patusowe i z jakichś dziwnych przyczyn nie chcecie go zostawić, bo nie wiem, bo tam kościółek, bo to, bo tamto, no to później no nie dziwcie się, że macie gorzej, pomimo tego, że powinno być lepiej, że to życie się powinno ułożyć na plus, no niestety nie chce się ułożyć, bo wy nie podejmujecie żadnych decyzji, nie dbacie o siebie, nie walczycie o siebie, tylko tkwicie w jakiejś dziwnej sytuacji. To może być związane z pracą, do której idziecie, bo musicie i ta praca już wam nie leży, a wy się jej trzymacie na siłę. No bo, no, bo się boicie pójść jakby po nowe i trzymacie się tej swojej strefy jakiegoś dziwnego komfortu, które komfortowe nie jest. Więc w zależności od tego, tak jak mówię, jak macie to przepracowane, czy walczycie o siebie, czy zostawiliście te wszystkie dziwne wasze sytuacje, co nie jest łatwe, oczywiście, że nie, ale jest możliwe. Tu będzie następowała takie albo plusy, albo minusy, albo okazje na plus do wykorzystania, no albo jeszcze życie Was troszkę sponiewiera. Co do singli. No, tu się pokazuje coś fajnego, bo mam tutaj em, osobę do takiego związku, czyli możecie poznać kogoś, kto faktycznie już jest do tej relacji, może długo na to czekaliście. E, tak jakbyście dali sobie spokój w ogóle, no co ma być, to będzie, przyjdzie, to będzie, nie będzie, to nie będzie. I w tym momencie właśnie, no to jest takie też odrabianie, wiecie, nie szukanie na siłę, bo wiecie, jak się szuka na siłę, to się główienko znajduje, tak? Zazwyczaj, bo wtedy jesteście łatwym celem do tego, aby ktoś mógł was, do was się przytulić, nie wiem, wykorzystać was, czy po prostu wchodzić w te relacje, gdzie no, em, no chce mieć po prostu mamusię lub tatusia, e, która będzie ich przez życie ciągła, to nie o to chodzi. Niemniej jednak uważam, że tu ktoś powinien się pojawić do takiej stabilnej, fajnej relacji. Jeśli zaś chodzi o związki stałe. Tu mam wrażenie, że taką dominacja jest męska nad tym związkiem. I ten mężczyzna, z którym jesteście, no taki jest dosyć wymagający, może mniej się udziela, mniej was wspiera, wymaga od was, a nie bardzo coś daje od siebie. No i to jest właśnie to, jeśli wy tego nie będziecie się starać, dziewczyny, zmienić, może okazać się, że życie wam będzie robiło jeszcze gorzej, no i będą kłody pod nogami, no bo trzeba to zmienić. No albo zrobicie rewolucję w tym swoim związku i w końcu zmusicie tego partnera, aby on odciążył was, bo ja mam wrażenie, że jesteście takie przeciążone, że chciałybyście więcej miłości, więcej okazywania uczuć, żeby, żebyście wiedziały, że jesteście ważne dla tego partnera, a nie, że on jest z wami, bo kiedyś tam powiedział tak.
No i o to przyjdzie Wam powalczyć. No tutaj karty pokazują, że najlepsza jest rozmowa. Ja wiem, że to ciężko, bo jak ktoś nie jest nauczony rozmawiać, to będzie udawał, że Was słucha. Ale wiecie, jak takich rozmów będzie ileś tam, no to w końcu go zmusicie do tego, aby on to wysłuchał, bo on to w końcu no, zajarzył, tak? I coś w tym zmienił. Inaczej będziecie sobie tkwić, tak jak powiedziałam, tak jak jest. Jeśli chodzi i pra- o pracę. No osoby, które wyjeżdżają gdzieś do pracy za granicę, bądźcie tutaj ostrożni, dlatego że może się okazać, że no, ta praca wcale nie jest dobra, ktoś Wam coś naobiecywał i no niestety trzeba będzie sobie tam na miejscu na przykład poszukać czegoś innego, więc jakiś zasób finansów musicie mieć, aby przetrwać jakiś czas w razie czego jakby nie wyszło. Osoby, które się nie wybierają za granicę, uważajcie na tych ludzi, z którymi współpracujecie, bo pomimo tego, że pokazują Wam taką postawę, że Was lubią i tak dalej, ale gdzieś tu wyciągają od Was pewne informacje, a później gdzieś podają dalej. Także wiecie, w pracy to są znajomi, to nie są przyjaciele, więc nie zbliżajcie się do tych ludzi za bardzo, z tego względu, że za każdym razem, jeśli będzie taka możliwość, to wykorzystają wszystko przeciwko Wam, a to jest Wam niepotrzebne. Karta rady, no to jest jakbyście byli osaczeni, nie widzieli wyjścia z pewnych sytuacji. To wyjście jest, ale chyba za dużo macie na głowie, za dużo się wydarzyło gdzieś negatywów i Wy jesteście jakby w klatce zamknięci. Tylko tak jak mówię, ta klatka jest w Waszej głowie, to wyjście jest, tylko Wy musicie się odważyć, jakby sięgnąć po to Wasze szczęście. No nie jest to łatwe, nie jest to proste, ale nic w życiu nie jest łatwe i proste i o wszystko trzeba nam powalczyć, ale jest to możliwe. Jeśli chodzi o aniołki, związek z innego wcielenia, znaliście się już wcześniej. No właśnie, być może jesteście w relacjach, gdzie one są z poprzednich wcieleń. Wiadomo, że te relacje są gdzieś trudne i dlatego trzeba doprowadzić do współpracy, do tego, aby ten partner się ogarnął. On musi też odrobić pewne rzeczy, bo inaczej w kółko będziecie mielić jedno i to samo. Kochani, dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.